Do miski przekładamy pokrojone w kosteczkę zimne masło. Dodajemy jajo, cukier, mąkę, szczyptę soli, proszek do pieczenia oraz kakao. Wszystkie składniki miksujemy, aż powstanie jednolita masa. Gotową masę dzielimy na dwie porcje. Każdą z nich owijamy folią spożywczą i wkładamy do zamrażarki na trzydzieści minut. Następnie przygotujmy masę serową. Na początek miękkie masło ubijamy z cukrem i cukrem waniliowym przez około pięć minut, aż masa będzie biała i puszysta. Następnie stopniowo dodajemy po jednym żółtku, cały czas ubijając. Po tym czasie dodajemy po łyżce twaróg. A na koniec dodajemy budyń. W osobnym naczyniu ubijamy białka. Sztywną pianę dodajemy do masy serowej. Foremkę do pieczenia wyklejamy połową ciasta. Przelewamy masę serową. Pozostałe ciasto ścieramy na tarce i posypujemy nim sernik. Gotowy sernik wkładamy do nagrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni i pieczemy przez około czterdzieści pięć minut.